Gentlemen! Ruda tańczy jak szalona!
Siema, z tej strony Kajetan i gramy sobie w Skywars na serwerze Craft. I widzimy się na pierwszej arenie. Jesteśmy już na drugiej arence. Na pierwszej arence w tym odcinku. Bierzemy sobie skrzyneczki i od ostatniego odcineczka wam pokazałem sobie, że kupiłem dwa przedmioty stałe. Jest to super skoczek i 32 drewna stałe, więc naprawdę będzie tak bardzo miło gram tych właśnie przedmiocikach stałych. I już zabijemy pierwszego gracza w tym odcinku, zabijamy sobie go. Zabiliśmy sobie pierwszego gracza w tym odcinku i zabiliśmy sobie drugiego gracza w tym odcinku i trzeci się do nas tepnął. Wow. Zabiliśmy trzeciego gracza w tym odcinku, naprawdę mega ten odcinek się widzę, się rozpoczyna, wszyscy się do nas tepają. Mamy już 3 kile. Jest naprawdę spoko. Tam ktoś się klepał? Tam jakiś super, więc myślę, że zostanie sobie perełkę, nie wiem, czy trafię. Wow, ale najsłaba perełka. Myślę, że sobie go sklepiemy. Dobra, zabiliśmy sobie tego gracza, to mamy złote jabłuszka. Idziemy sobie jedno. Budujemy się, budujemy się. Tu nikogo nie ma. Kompasik, a tam się już ktoś buduje. Dobra. Musimy się trochę cofnąć. Cofamy się, cofamy się. Mamy 4 kile, on ma 1. Myślę, że jest naprawdę bardzo fajnie. Myślę, że wygramy pierwszą arenkę. Poprzedni odcinek ze Skywarsów był ale bardzo, to bardzo failowy. Jak oglądaliście, więc myślę, że się w tym odcinku bardzo się postaram, ale w tamtym odcinku się bardzo spieszyłem. To był odcinek na szybko, ale jakoś mi bardzo fajnie nawet wyszedł. Już się tepamy do niego i on nam ucieka. I on nam ucieka właśnie i mnie chyba zabije. I widzimy się na drugiej arence w tym odcinku. Jesteśmy na drugiej arence w tym odcinku. Myślę, że ta arenka będzie szczęśliwa, wygrana, a nie failowa, tak jak poprzednia. Musimy się szybko, bardzo ładnie postarać, fajnie, wszystko ładnie, pięknie. Myślę, że się budujemy na samym początku do tepeczka. Myślę, że będzie wtedy lepiej i czekam szybko na przedmioty stałe. Mamy przedmioty stałe, więc bierzemy meczek i go sobie zabijamy. Zabiliśmy sobie pierwszą ofiarę i myślę, że tutaj się podbudujemy tak bardzo, bardzo, bardzo szybko. Dobra, udało nam się tutaj podbudować. Myślę, że tego gracza sobie zabijemy. Mamy jeszcze super spoczka, więc myślę, że Swojego użyjemy teraz. Tu chyba nikogo nie ma. No nie, tutaj było coś budowane, widzę. Co tutaj mini takiego parkura zrobimy. A widzę, że tu jakiś tutaj gracz ma stałe drewno. Zabiliśmy go. I został nam jeden gracz, Peterson. Znów idziemy tak jak w poprzedniej arenie, tak wszystko szybko robimy. Jest bardzo fajnie. Myślę, że cykniemy sobie perełkę i sobie go zabijemy. Wow, on właśnie nam ty ucieka, nie wiem dlaczego. Wow, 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 wow. Ale zabiliśmy go, więc widzimy się na trzeciej arence w tym odcinku. Jesteśmy na przedostatniej arence i na mojej ulubionej mapie, więc wam pokażę, dlaczego ta mapa jest tak bardzo lubiana. Może wiecie, może nie, ale ja wam to pokażę, dlaczego ja tą mapę tak bardzo lubię. Sobie tylko weźmiemy dwa klocki, cyk, cyk. Zabijamy sobie gracza. Bierzemy cyk, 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 zabijamy sobie gracza. I on miał właśnie perełkę, więc jest naprawdę mega. Bierzemy cyk, cyk, cyk. Tutaj tego typka nie mamy, więc robimy cyk. Bierzemy cyk, cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. I tu ma ten gracz ma diamentowe spodenki, nie, diamentowy mieczyk, wow, jakie spodenki. I sobie tego też zabijamy. Bez problemu lecimy następnych przeciwników. Będą się krzanili ze wszystkimi. I ostatni to jest gra, więc widzimy się na ostatniej arence. Dobra, jesteśmy już na ostatniej arence w tym odcinku i znów się nam trafiła ta mapa, więc naprawdę znów będzie wygrana, bo ta mapa jest naprawdę bardzo mega szczęśliwa dla nas wszystkich. Już tutaj robimy naszego parkura. Czekamy na przemysł stałe. I myślę, że sobie go zabijamy. Zabiliśmy sobie go. I mamy achievement! 2000 zabójstw, jest naprawdę mega. Więc tepamy się do typeczka i mamy 2001 killi. I on miał właśnie perełkę, więc jest naprawdę... Co? Perełkę? Nie, to były refile. Aha. I mieliśmy achievement 2000 zabić, więc jest naprawdę mega już. Tak szybko. Ostatni raz miałem niedawno achievement 1800 zabić. Dzisiaj mamy 2000 na odcinku, to potwierdza, więc jest naprawdę mega, więc zostawcie łapeczkę za mojego skilla, mega skilla. Żeby to była wygrana arenka, jest naprawdę spoko. I mamy czwartego killa, więc naprawdę mega. I robimy naszego mini parkura i go klepiemy.
Myślę, że ten odcinek Ci się spodobał, więc zostaw lajka, suba oraz komentarz i napiszcie miły komentarz, co sądzicie o moich 2000 liczbie, więc widzimy się w następnym.